Siedzimy sobie z Muchą na ławeczce w Bryant Park. To jest taki park na Manhattanie, gdzie można się troszeczkę poczuć jak za miastem. Dzisiaj mamy w planach pochodzić troszeczkę tutaj po centrum i nagrać dla Was to, jak się podróżuje komunikacją miejską z psem. Także mam nadzieję, że też uda mi się pokazać Wam to, jak niektórzy podróżują troszeczkę z większymi psami, bo nie wiem, czy widzieliście takie memy w internecie swego czasu, gdzie w metrze nowojorskim można było spotkać ludzi z labradorami, z większymi psami w różnej wielkości takich torbach na zakupy. To wyglądało komicznie, no ale jakby przepis był spełniony. Mucha na szczęście mieści mi się na kolanach, więc nie ma z tym problemu. I jeszcze chwilę tutaj posiedzimy, napijemy się kawy i ruszamy dalej. Dobra, i teraz tak, jest tu bardzo głośno, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Kto poznaje ten budynek? O, ten budynek kto poznaje. I tą ulicę, co tutaj się działo? To może troszkę się tutaj zmieniło, ale jestem ciekawa. Zaraz się wszystko wyjaśni. Z jakiego filmu on jest najbardziej znany. Jest to biblioteka. I kto tutaj brał ślub? No właśnie. <laughs> Hello! Hello!
Nie wiem, czy poznajecie boczne wyjście. Mieliśmy mistrzów przed chwilą drugiego planu. Tutaj stoją panowie policjanci. Mucha, będziesz miała zdjęcie z radiowozem. Idziemy? Chodź. Chodź. No idziemy. Już się chyba lepiej czujesz trochę, co, Munia? Idziemy. Come on. Gdzie teraz, Mucha? Gdzie mnie prowadzisz? Gdzie mnie prowadzisz teraz? Chodź, idziemy. Come on.